Alicante z góry. I tutaj patrzcie, jaki malowniczy widok. Idealna miejscówka pewnie na zdjęcia do Instagrama. Cześć, to Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Pozdrawiam z Alicante. Dzisiaj jest Boże Narodzenie, więc przyjechaliśmy do większego miasta pochodzić sobie po uliczkach, popodziwiać świąteczne dekoracje. Potem jedziemy dalej, nie będziemy tu spędzać nocy. Dzisiaj obudziliśmy się przy grocie świętego Pascala Bailona. O tamtym miejscu jest oddzielny film, podlinkuję. Teraz jesteśmy w Alicante. Doszedłem do bramy zamku święta Barbara. Dzisiaj jest niestety zamknięte, więc sobie przejdę wzdłuż muru, popodziwiam panoramę miasta i zobaczę zaraz morze z góry. Alicante znane jest wśród Polaków. Czytałem już tyle artykułów, że tu bardzo dużo Polaków przylatuje, wynajmuje mieszkania albo wręcz kupuje, zamieszkuje pół roku albo na stałe, więc miasto jest znane, popularne. Ja jestem tu drugi raz, ale znów tylko na parę godzin. Wcześniej tu byłem dwa dni, teraz nawet nie zostanę. Myślę, na noc wolę pojechać gdzieś, gdzie bardziej na dziko, <laughs> gdzie będzie po prostu mniej ludzi. Tu turystów jest sporo, Polaków już też dzisiaj podczas spaceru słyszałem. Generalnie Boże Narodzenie, a tu tłumy ludzi. Na szczęście knajpki są też otwarte, można pokorzystać. I dzisiaj pogoda, no myślę, że jest tak ponad dwadzieścia pięć stopni. No jest tak cieplutko. Czasami wieje, ale generalnie w t-shircie można chodzić i podziwiać. No coś cudownego. Teraz na razie z góry. Odnośnie jazdy, spoko, choć jest wąsko, bardzo dużo samochodów, mało dostępnych miejsc parkingowych. Po prostu wszystko jest zajęte. Warto szukać takich dużych parkingów. My się zatrzymaliśmy, gdzie on jest? Za, na stadionie. Stadion jest o, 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 o tutaj. I tu przeszliśmy już na piechotę. Generalnie tam jest dwa duże parkingi, jeden do osiemnastej trzydzieści była informacja, ale przy samym stadionie możecie stać, możecie też spać, nie ma żadnych zakazów. Troszeczkę trzeba iść, jak widzicie, do morza. Nam to nie przeszkadza, szczególnie że chcieliśmy się po prostu też przejść. I czy tu zostaniemy? Jeszcze nie wiemy. Generalnie też tu jest dużo wzniesień, więc no i świateł, więc czasami trzeba stać pod górę i potem ruszać. A ruch jest naprawdę spory, dużo uliczek jednokierunkowych. Więc tak pchać się kamperem do samego miasta. Ech, celujcie się od razu na jakiś sensowny parking i tyle. A potem się przemieszczajcie po prostu na piechotę. Piękne to miasto. No dobra, schodzę w dół. Dzisiaj zamek oglądamy tylko z zewnątrz.
Ale generalnie imponująca budowla, naprawdę imponująca. Ale też widok stąd na Alicante też robi wrażenie. Jest dwudziestego piątego grudnia, zachód słońca po siedemnastej czterdzieści. Jest jasno i ciepło. Dobra, idę dalej. Zmierzamy w stronę morza. W Alicante mają rozmach, patrzcie. Już wam pokazuję szczegóły, ale no taka szopka gigantyczna. Stąd zeszliśmy. Imponująca budowla. A teraz na plaży. Boże Narodzenie. Pomacham wam. Jest naprawdę dużo ludzi. Widać, że to miasto żyje. Dużo samochodów, dużo osób. Ale na szczęście też dużo restauracji, knajp. Więc jak będziecie głodni, znajdziecie coś dla siebie na pewno. Albo możecie sobie przyjść tutaj i zrobić piknik. No niesamowite. Jest po siedemnastej i dalej jest, jak widzicie, widno, cieplutko. Rewelacja. Sposób na zwiedzanie Alicante. Mój sposób. Po prostu sobie chodzę. Raz w lewo, raz w prawo. Powiem wam, przepiękne to są budynki. W tym budynku, który nagrałem, jest co roku się odbywa wystawa szopek świątecznych. No przecudowne są. Wejście bezpłatne. Można popodziwiać. Za dziesięć osiemnasta już iluminacje włączone, ale patrzcie dalej, jak jest jasno. Wieczorny spacer po jednej z najbardziej znanych ulic Alicante, gdzie są grzybki. Jeden za mną, ale tam się to ciągnie i ciągnie, słuchajcie. Już są rozświetlone iluminacje, jest po osiemnastej, jak widzicie, dalej jest jasno i przyjemnie. Naprawdę jest cieplutko. I teraz idziemy sobie popatrzeć na kolejne grzybki.
Alicante nocą odżyło. Teraz jest dwudziesta druga trzydzieści, dalej multum ludzi, knajpy pootwierane, pełne właśnie osób celebrujących Boże Narodzenie, bo dzisiaj <laughs> jest Boże Narodzenie i mnóstwo ludzi, wszędzie rozbrzmiewa muzyka, śmiech. Święta pełną gębą w Hiszpanii. Zanim to opublikuję, będzie już po świętach, ale przed Sylwestrem, więc wesołych świąt wszystkim, udanego Sylwestra! I to koniec spaceru po Alicante. Ja powoli zmierzam już do kampera. Czy będę tu spał? <laughs> Jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Na razie jeszcze chcę zobaczyć wieczorne iluminacje. Poczekam, aż zajdzie słońce. Chciałem wam pokazać kilka ujęć z tego miejsca, szczególnie że Alicante jest bardzo popularne wśród Polaków i faktycznie jak, jak się spaceruje, to ten polski słychać. Miasto jest naprawdę bardzo klimatyczne, przyjemne, ładne, ale też jest dynamiczne w porównaniu z takim Benicassim, gdzie byliśmy, gdzie prawie byliśmy sami na plaży, to tutaj, jak widzicie, setki osób chodzi. Inny sposób spędzania dnia, ale dalej na słońcu. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek Polska Zwiedza. Hej! Playa de la Ermita. Tak ona wygląda na grafice, a tak wygląda w rzeczywistości. Miejsca, żeby odpoczywać jest. Tu jedna pani właśnie kąpiel słoneczną uskutecznia. Można iść do najbliższego miasteczka na piechotę, no trochę kilometrów jest. Nasz kamperek tutaj, ale to, co jest ważne, teren jest olbrzymi. Na pewno znajdziecie miejsce dla siebie. Spójrzcie, tu są kampery, z tej strony, wzdłuż drogi. Generalnie nawet jak tutaj jechaliśmy, mijaliśmy kilka miejsc z dużymi parkingami dla kamperów, ale to, gdzie my jesteśmy, to patrzcie. No, nasz kamperek tutaj o, obecny jest chyba najmniejszym.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.